Witam Was serdecznie, z tej strony Grzegorz Dzikowski. Dzisiaj w zupełnie innym nastroju. Rozluźniony, zmotywowany, a to dzięki nagraniom motywacyjnym, audiobookom Briana Tracy, które dzisiaj słuchałem. No i chciałbym Wam o tym opowiedzieć, bo dowiedziałem się dzisiaj bardzo ciekawych rzeczy i też to będę starał się przełożyć tutaj do swojego życia. A chodzi między innymi o programowanie umysłu na sukces. Jeśli chcesz osiągnąć sukces, musisz swój umysł odpowiednio zaprogramować i Brian Tracy przedstawił technikę nazwaną techniką końca filmu. Na czym ona polega? To bardzo prosta technika, ale na czym ona polega? No, polega na tym, że wyobrażasz sobie, jak poszedłeś do kina, przyszedłeś 10 minut przed końcem poprzedniego seansu, nie czekasz w holu, tylko wchodzisz na widownię, siadasz i oglądasz końcówkę filmu. Okazuje się, że bohater pokonuje czarny charakter i wszystko kończy się szczęśliwie. Po filmie ludzie wychodzą, ty zostajesz na swoim seansie i w tym momencie rządzą tobą zupełnie inne emocje, bo siedzisz sobie spokojnie, jesteś rozluźniony, nie jesteś spięty i w tym momencie twój umysł odbiera to zupełnie, zupełnie inaczej, bo wiesz, że film zakończy się szczęśliwie, czyli tak jak powiedziałem, bohater wygra z czarnym charakterem. I właśnie tą technikę można zastosować w życiu, czyli jeśli chcemy odnieść sukces w życiu, musimy się na ten sukces zaprogramować nasz umysł, czyli przede wszystkim na początku swojej drogi powiedzieć sobie, czy zaprogramować umysł w ten sposób, że ten sukces odniosę, że jestem pewny tego, że ten sukces odniosę. Wtedy w czasie drogi do sukcesu no, będę pozytywnie nastawiony, jestem spokojny, nie jestem nerwowy i wszystko można powiedzieć jest ok. Jeśli te emocje, to zachowanie będzie w naszym umyśle bardzo, bardzo, bardzo silne, to wtedy ten sukces osiągniemy szybciej. Więc im więcej takich pozytywnych emocji, wtedy ten sukces osiągniemy szybciej. Jeśli sobie wyobrazimy po prostu, że ten sukces osiągnęliśmy, czyli że mamy wspaniałe życie, żyjemy w wspaniałym związku, osiągnęliśmy wolność finansową i spełniamy swoje marzenia. No, dlatego warto się nad tym zastanowić i tą technikę wdrożyć w swoje życie, bo na pewno się sprawdza. Ja przede wszystkim no, chcę to u siebie zastosować i myślę, że z powodzeniem. To by było na dzisiaj wszystko. Skomentujcie pod spodem, co o tym sądzicie, wyraźcie swoją opinię i zapraszam też serdecznie na mojego bloga Nieograniczone Horyzonty oraz fanpage'a. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnym wideo.